Dzień dobry, Piotr Dudek, 76. odcinek magazynu Do Kosza, Dudek TV. Witajcie. W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, co z Polakami, jeśli chodzi o tegoroczny draft. Tytułem wstępu: w tym roku draft zgodnie z planem powinien się odbyć dokładnie w moje urodziny, czyli 25 czerwca. Jak wiemy, obecnie liga jest zawieszona, ma zostać dokończona. Mówi się, że nawet to może nastąpić w sierpniu, a wybór może w drafcie oczywiście następuje po zakończeniu sezonu, to jest oczywiste. Także kolejna sprawa to tych indywidualnych treningów nie będzie można się pokazać też na miejscu. Chodzi oczywiście o loty, pandemię, etc. Także tutaj, jeśli chodzi o wybór graczy, głównie mówimy spoza Stanów, jest trudniejszy. I teraz tak, jeśli chodzi o zawodników, spośród których kluby NBA w drafcie wybierają nowych zawodników, to jest tak, że tak automatycznie wybierają z koszykarzy, którzy kończą naukę na amerykańskich uniwersytetach, czyli w lidze NCAA, oraz zawodników spoza USA w wieku 22 lat, czyli rocznik 1998. Wszyscy pozostali, czyli koszykarze, którzy grają w lidze NCAA w Stanach pierwszy, drugi, trzeci rok oraz zawodnicy spoza USA, młodsi niż 22 lata, muszą do tego draftu, jeśli chcą przystąpić, zgłosić się. I to zgłoszenie minęło właśnie kilka dni temu, dokładnie w niedzielę 26 kwietnia. I słuchajcie, co z tego wynika? Wynika z tego, że zgłoszonym zawodnikiem do draftu jest 21-letni środkowy Hydrotag Radom, Adrian Bogucki. Nie ukrywam, że jestem dużym talentem, przepraszam, dużym entuzjastą jego talentu, dużego talentu. 2,15, środkowy, który został wybrany zawodnikiem, który wykonał największy postęp w zeszłym sezonie w Energa Basket Lidze. Oczywiście też najlepszym jest zawodnikiem młodego pokolenia w naszej lidze. Podejrzewam, że w kolejnych latach ostoja kadry na pozycji numer 5. Adrian naprawdę zagrał bardzo, bardzo, bardzo dobry sezon w barwach Radomia.
Był tam pierwszym środkowym, naprawdę dobre mecze. Oczywiście wszyscy dobrze wiemy, Adrian także, nad czym trzeba jeszcze popracować, natomiast dużo już ten chłopak potrafi. Naprawdę znakomite warunki, koszykarskie IQ, rzut z półdystansu, podanie, chwyt, wykończenie akcji spod kosza. Tu jest naprawdę dobrze. Wiadomo, są pewne minusy, powiedzmy też przygotowanie fizyczne jeszcze też nie jest na jakimś megatopie, natomiast 27 lat i 2,15 plus takie umiejętności wróży ogromną karierę. Teraz pytanie, czy w tym drafcie Adrian zostanie wybrany? No, szczerze mówiąc, są na to małe szanse. Kto jeszcze z Polaków będzie draftowany w tym roku? Jeszcze będzie zawodnik 24-letni, mierzący 212 cm środkowy Dominik Olejniczak. Ten środkowy był w składzie na Mistrzostwa Świata w zeszłym roku w Chinach. Zagrał tam epizody. Bardzo dobrze przygotowany motorycznie, fizycznie, mocny facet do walki pod koszem, zasłony, gra w defensywie. Dobrze obsłużony w ataku też potrafi zrobić użytek ze swoich centymetrów masy, bo naprawdę atletycznie jest przygotowany bardzo dobrze. On podczas studiów w Stanach występował w sumie w trzech uczelniach. W ostatnim sezonie we Florida State Olejniczak grał mało, grał średnio po 11 minut w meczu, osiągając średnie 4,2 punkta i 2,3 zbiórki. Więc tutaj jakby no graniczy z cudem, żeby zdobyć angaż w NBA. Zresztą Dominik nie ukrywa, że jego celem jest tak naprawdę gra zawodowa w Europie i tu na pewno dla niego nie zabraknie miejsca, bo jeśli chodzi o rynek europejski, jest jak najbardziej do udźwignięcia przez tego koszykarza. Tylko też tutaj uwaga taka, że no to już czas najwyższy, bo 24 lata dopiero rozpoczyna swoją karierę zawodową, tutaj już nie ma czasu na oglądanie za siebie, tylko mocny, mocny krok do przodu i dużo tej gry i tego życzymy.
Także to jakby no, szanse na to są małe, na wybór tych zawodników. Teraz tak, wróćmy do Boguckiego, bo on jeszcze może się z draftu wycofać. Przypomnijmy, że można dwukrotnie ten manewr po zgłoszeniu do draftu, dwukrotnie ten manewr wykonać. W zeszłym roku już to Adrian zrobił. W zeszłym roku był Marcel Ponitka ze względu na wiek, 97 rocznik. W zeszłym roku, jeśli chodzi o zgłoszenie draftu, z Asseco Gdynia. Zresztą nie grał w meczach o brązowy medal, bo chciał coś się pokazać na treningach w Stanach. Poza tym Łukasz Kolenda, 9-9 rocznik, rozgrywający Trefla Sopot. Bogucki wspomniany, też w zeszłym roku został zgłoszony. Oraz Aleksander Balcerowski, grający w Hiszpanii. Wszyscy się wycofali z udziału w drafcie. Ta cała trójka, no bo Ponitka był automatycznie jako ten 22-latek. No chodzi oczywiście, żeby zrobić wokół swojego nazwiska też troszkę nagłośnić sprawę. No wiadomo, że umiejętności są spore, ale też chodzi o reklamę, o pokazanie się właśnie amerykańskim ekspertom, fachowcom, że tacy tutaj zawodnicy z potencjałem na NBA występują. Teraz tak, z tych zawodników Ponitka z wiadomych względów zgłoszenia nie ma, bo to jest 23-letni zawodnik. Bogucki zgłosił się, choć nie wyklucza, że może jeszcze z tego zrezygnować. On ciężko trenuje i też czeka, czy będzie możliwość właśnie pokazania się. To jest, szanse są to bardzo małe, ale czy będzie szansa pokazania się w Stanach, bo wtedy na pewno może dużo tym zyskać Adrian. Łukasz Kolenda nie miał super, super sezonu w Treflu. To jest dobry zawodnik, ale mamy wobec niego od kilku lat naprawdę dużo oczekiwania, że na ten poziom wyższy, że wyższy wskoczy, popularny Kolendziak. I tu rzeczywiście no, czekamy na więcej i ten sezon nie przyniósł takiego przełomu w jego rozwoju. W tym roku do draftu się nie zgłosił. W przyszłym roku jako 22-latek będzie uczestniczył i być może po dobrym sezonie 2000-2001 Łukasz będzie miał no, jakieś większe szanse, aby zaistnieć za oceanem. Aleksander Balcerowski fajnie pokazał się W sezonie wcześniejszym, czyli 2018-19, w meczach Ligi Hiszpańskiej ACB, która jest najmocniejszą w Europie. Także wystąpił w Eurolidze, czyli po NBA najlepszej lidze na świecie. Zagrał także w meczach na Mistrzostwach Świata w Chinach w zeszłym roku. Latem zdobyliśmy już 8. miejsce, także ogromny, ogromny sukces. Natomiast w tym sezonie zawodnik grał głównie w trzecioligowych rezerwach. Tak tutaj jakby no nie ma szans, żeby z takiego poziomu z ostatniego sezonu walczyć o draft. To jest młody zawodnik, 20-letni, także on może się zgłosić do draftu jeszcze za rok. Za dwa będzie miał 22 lata, także cały czas ma na to szansę, ale no mówię, no ostatni sezon nie był udany w wykonaniu Olka, tych szans na pokazanie się nie miał, także to jakby sprawa jest oczywista, dlaczego brakuje tego zawodnika, jeśli chodzi o tegoroczny draft. I teraz słuchajcie, my tak z tęsknotą, bo w lutym zeszłego roku Los Angeles Clippers rozstali się z Marcinem Gortatem. I od tego czasu nie mam żadnego Polaka w NBA. Marcin Gortat w tym roku zakończył karierę oficjalnie, ma 36 lat i została ogromna pustka. Gortat rozegrał 12 sezonów w 4 klubach w NBA. Został wybrany w drafcie w 2005 roku, czyli miał 27 lat wtedy, kiedy z numerem 57 trafił do Orlando Magic przez Phoenix Suns. Przypomnijmy, że w 2003 roku wybrany z numerem 30 do New York Knicks był 18-letni wtedy Maciej Lampe i w tym samym roku z 35 do Milwaukee Bucks Szymek Szewczyk został wybrany. Wówczas 21-letni zawodnik, czyli wszystko to bardzo młodzi wówczas zawodnicy. Gortat 12 sezonów w NBA. Lampe, tu sobie sprawdzam, 64 mecze w 3 sezonach w 3 klubach. Był także, bo przypomnijmy, że Szymek Szewczyk nigdy nie zagrał w NBA, nigdy nie był w składzie, mimo tego wyboru w drafcie, także samo wybranie <laughs> to też nie jest gwarant tego, że zagramy w klubie NBA.
Natomiast wybrany nie w drafcie, a zakontraktowany został, przypomnijmy, Cezary Trybański, który rozegrał 22 mecze w trzech klubach w dwóch sezonach, czyli no, nie jest dobrze. Po tym, jak już nie ma Gortata, to jest duża luka. Przypomnijmy, że Trybański był pierwszym Polakiem, który zagrał właśnie w lidze NBA. Natomiast jego angaż w klubie najlepszej ligi na świecie nie był spowodowany wyborem w drafcie. No, tak czy siak, tutaj trzymamy kciuki za naszych zawodników i liczymy, że jeśli nie w tym, to w kolejnych latach na pewno, czy na pewno, liczymy, że w kolejnych latach komuś uda się przebić do ligi NBA, bo to zawsze inaczej na tę ligę patrzymy. Można budować popularność, jak Polak będzie w tej lidze ważnym ogniwem. No ja szczerze mówiąc najbardziej w perspektywie tam roku to roku dwóch liczę na Boguckiego i Balcerowskiego, nie ukrywam. Prawda jest taka, że zawodnikom obwodowym to jest mega, mega, mega trudno, aby się przebić przez ten tłum, natłok znakomitych, atletycznie zbudowanych, świetnie grających obwodowych zawodników, amerykańskich głównie. Tak tutaj większe szanse wróżę panom Balcerowskiemu i Boguckiemu. Nie wiem, czy wspomniałem, Trybański jako pierwszy Polak w NBA podpisał kontrakt z Memphis Grizzlies w lipcu 2002 roku. To jest środkowy, wówczas 23-letni, mierzący 217 cm wzrostu. Także no, w tym roku ten draft będzie wyglądał zupełnie inaczej, bo nie wiemy, kiedy nastąpi. Nie będzie można też, prawdopodobnie nie będzie można się pokazać na miejscu, jeśli chodzi o treningi, bo to też dużo, dużo można tym ugrać. Bo sama obserwacja scoutów NBA to jest troszeczkę, troszeczkę za mało dla takich zawodników na przykład jak Bogucki. Także no to trzymamy kciuki.
Aby kolejny Polak zagrał w NBA, jeśli to nie przez draft, to przez zakontraktowanie, tak jak pierwszy Polak w historii NBA, czyli Czarek Trybański. Wszystkich przy okazji zawodników, którzy dostali się do NBA albo zostali draftowani, serdecznie pozdrawiam i wierzę bardzo, że ktoś będzie kontynuował w przyszłości wspaniałą karierę, wydeptał te ścieżki, polskie ścieżki w NBA, Marcin Gortat, także to, że panowie dużo pracy, dużo pokory, troszeczkę też szczęścia, powinno być dobrze. Dziękuję za oglądanie. Piotr Dudek. Widzimy się już wkrótce. Pozdrawiam, trzymajcie się czołem.